Dzisiaj skupię się na tym, jak zbudować dedykowany sklep online od zera. Omówię kluczowe aspekty, począwszy od analizy potrzeb biznesowych, przez wybór technologii i projektowanie, aż po integracje zewnętrzne, bezpieczeństwo, optymalizację SEO, zarządzanie treścią, produktami, marketing i promocję, analizę danych, aż po skalowanie i planowanie rozwoju. Moje doświadczenie i przykłady z rzeczywistego świata pomogą Wam zrozumieć, jak te elementy łączą się, zapewniając sukces Waszego sklepu w świecie e-commerce. Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym zgłębimy temat tworzenia dedykowanych sklepów online od podstaw. Przejdziemy przez kluczowe punkty, które są niezbędne do zrozumienia i zastosowania, aby zapewnić sukces Waszego przedsięwzięcia w świecie e-commerce. Każdy z nich wzbogacimy o przykłady, które pomogą Wam lepiej zrozumieć omawiane zagadnienia. Pierwszym krokiem w tworzeniu sklepu internetowego jest zrozumienie potrzeb Waszego biznesu i celów, jakie chcecie osiągnąć. Przykład? Jeżeli Waszym celem jest sprzedaż produktów na międzynarodową skalę, to funkcjonalność wielojęzyczna i wsparcie dla różnych walut będą kluczowe dla projektu. Analiza ta stanowi podstawę do planowania funkcjonalności i architektury całego sklepu, tak aby był on w pełni dostosowany do specyfiki Waszego biznesu. Wybór odpowiedniej technologii i platformy jest krytyczny. Rozważmy dedykowany system e-commerce, który oferuje szerokie możliwości dostosowania, ale wymaga zaawansowanych umiejętności technicznych w przeciwieństwie do Shopify, które jest bardziej przyjazne dla użytkownika, ale będzie ograniczające dla bardzo specyficznych wymagań. Wybór platformy powinien być podyktowany nie tylko obecnymi potrzebami, ale również planowanym rozwojem i skalowalnością biznesu. Podstawy, podstawy, panie Przemku. Postawa, postawa, jak pan Gołota mawiał. Dzisiaj skupię się. Dobre zaprojektowanie platformy ma kluczowe znaczenie dla sukcesu sklepu online. Przykładem może być Allegro, które ciągle optymalizuje swoje interfejsy, aby ułatwić użytkownikom proces zakupowy. Projekt powinien być intuicyjny i zapewnić płynne przejście od wyboru produktu do finalizacji transakcji. Integracja z zewnętrznymi systemami, takimi jak systemy płatności, zarządzanie zapasami czy zarządzanie klientami, są niezbędne do sprawnego funkcjonowania sklepu. Przykładem może być integracja sklepu z systemem ERP, który automatyzuje procesy biznesowe, takie jak zarządzanie zapasami oraz wystawieniem faktur i wysłaniem ich do klientów. Bezpieczeństwo jest priorytetem w każdym sklepie internetowym. Przykładem dobrej praktyki jest implementacja protokołu HTTPS oraz zastosowanie certyfikatów SSL, co nie tylko zabezpiecza transakcje i formularze, ale także pozytywnie wpływa na ranking SEO. A skoro wywołałem SEO, Optymalizacja dla wyszukiwarek internetowych i urządzeń mobilnych jest niezbędna. Sklep, który ładuje się szybko na urządzeniach mobilnych i jest dobrze widoczny w wynikach wyszukiwania, ma znacznie większą szansę na przyciągnięcie klientów niż wolno ładująca się strona, gdzie na smartfonie nie widać całości treści, tylko suwaki w każdym kierunku. Efektywne zarządzanie treścią i katalogiem produktów jest kluczowe. System zarządzania umożliwiający łatwe dodawanie i edytowanie produktów, ich opisów, zdjęć, a także zarządzanie katalogami i atrybutami znacznie ułatwi zaprowadzenie porządku w Twoim sklepie. Aby sklep był zauważalny, konieczne są działania marketingowe. Skuteczne wykorzystanie e-mail marketingu, mediów społecznościowych czy reklamy typu ads znacząco zwiększy ruch w sklepie i przyczyni się do wzrostu sprzedaży. Kluczem do ciągłego rozwoju jest analiza danych. Przykładem mogą być oczywiście narzędzia takie jak Google Analytics, które pozwalają śledzić zachowania użytkowników, analizować skuteczność kampanii marketingowych i optymalizować strategie sprzedażowe. Ostatnim, ale równie ważnym elementem jest planowanie przyszłościowego rozwoju sklepu. Budowanie sklepu z myślą o łatwej integracji z nowymi technologiami i rozwiązaniami, które mogą pojawić się na rynku w przyszłości, zapewni jego długoterminową konkurencyjność. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci w tworzeniu skutecznego i przemyślanego sklepu online. Jeżeli masz pytania, napisz je w komentarzu lub bezpośrednio do mnie na e-mail dominik@pixlab.pl, a jeżeli chcesz wycenić projekt, na przykład utworzenia strony czy sklepu internetowego, zapraszam na pixlab.pl, gdzie w prawym górnym rogu znajdziesz przycisk Wyceń projekt. Tyle na dzisiaj, dzięki serdeczne i do zobaczenia w następnym filmie.